Został zakupiony przez poprzedniego właściciela. Poprzedni właściciel chyba pomylił się i zamiast dom, który miał być użytkowany w celach mieszkaniowych, został użytkowany w celu ogrodnictwa i uprawy roślin. Widać, słuchajcie, bardzo tutaj widzę dbali o utratę ciepła, wszędzie są jakieś izolacje. Jak widzicie, kabel puścili do zasilania tej szklarni.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Dobra, słuchajcie, tego jeszcze u nas nie było. Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Dowbusz Education, stary kanał Dowbusz Property. Auction, tak? Słuchajcie, nieruchomość, którą kupiliśmy na aukcji. Czemu jest ta nieruchomość tak wyjątkowa? Zaraz się dowiecie, zapraszam Was do środka. Działo się tutaj dużo, słuchajcie. Important notice. Nieruchomość została zajęta. Dlaczego została zajęta? Zaraz, słuchajcie, odkryjecie historię z Hollywood, tak? To zawsze się śmieję. Był kiedyś u mnie Kuba Midel, zawsze się śmieję. I Kuba mówi: Dawid, ty to w tej Wielkiej Brytanii, to ty masz Hollywood, tak? Więc słuchajcie, dom, który został zakupiony przez poprzedniego właściciela. Poprzedni właściciel chyba pomylił się i zamiast dom, który miał być użytkowany w celach mieszkaniowych, został użytkowany w celu ogrodnictwa i uprawy roślin. Bank i policja, przede wszystkim policja, kiedy się o tym dowiedziała, nie była zbyt szczęśliwa, powiadomiła bank i w takim wypadku bank kategorycznie się nie zgadza, nie zgadzają się na prowadzenie ogrodnictwa w swojej nieruchomości i nieruchomość została przejęta przez bank. Następnie była wystawiona na aukcji. W tym przypadku była to aukcja, która odbywała się w Londynie. Ja byłem dokładnie w tym czasie w Irlandii, w Dublinie. Spotykałem się tam z Polonią. Można taką aukcję, słuchajcie, prowadzić przez telefon, bidować, czyli składać oferty przez telefon. Ja zawsze wolę wiedzieć, co się dzieje na miejscu i w naszym przypadku wysłaliśmy jednego z naszych pracowników, który był na miejscu, miał tam nocleg, po prostu bidował i tą nieruchomość wygraliśmy, tak? Wszystkie, słuchajcie, projekty i liczby zobaczycie na obrazie.
który teraz widzicie na ekranie. Słuchajcie, dokładnie co tu za rośliny były, co to było uprawiane, więc tak, właściciel tej nieruchomości uprawiał tutaj marihuanę. Takich nieruchomości w tym mieście miał około 3, z tego co już się dowiedziałem. No i wszystkie zostały automatycznie przejęte, tak? Więc po prostu pomylił, może oglądał nas na kanale, pomylił, słuchajcie, nasz kanał z kanałem związanym z ogrodnictwem. My mówimy o tym, żeby kupować, inwestować, zarabiać z najmu, czy to zarabiać z flipów. Więc tak, przejdźmy teraz do rzeczy. Co my z tej nieruchomości zrobimy? Z tej nieruchomości będziemy chcieli zrobić przynajmniej 5 pokoi i prawdopodobnie 3 łazienki. To wszystko jeszcze będziemy interpretować z naszym architektem. Więc tutaj, słuchajcie, jest kuchnia. Będzie to przeznaczone tak naprawdę na pokój z własną łazienką, a w jadalni, w części, gdzie jest jadalnia, zrobimy kuchnio-jadalnię, tak? Po prostu ją powiększymy, część tutaj tej przestrzeni oddamy do tamtej kuchni po to, żeby spełniała metraż i regulacje, jakie są na to miasto. Więc widać, słuchajcie, bardzo tutaj widzę dbali o utratę ciepła, wszędzie są jakieś izolacje, tutaj nawet okno było karton gipsem zasłonięte, więc tak, no przedsiębiorczy człowiek, jak to bywa, ludzie prowadzą biznesy, więc to na pewno, słuchajcie, będzie usunięte i tu po prostu będzie kuchnio jadalnia. Być może jeszcze część tego murku również usuniemy i to będzie później po prostu wzmocnione i wsparte. Zapraszam Was na górę. Więc tak, jedno, z czego jestem bardzo zadowolony, to to, że już jest dom posprzątany, tak? Wykładziny pozrywane, meble wyrzucone, więc odejdzie nam przynajmniej koszt sprzątania. Tu znowu mamy te straszne kominy, które zawsze usuwamy. Tam kolejna wentylacja. Jak widzicie, kabel puścili do zasilania tej szklarni. Z tego pomieszczenia mamy master bedroom. Docelowo chciałbym, żeby wykroić tutaj jeszcze łazieneczkę. Oczywiście na tych nieruchomościach, które robimy na pokoje, czyli HMO, zawsze te kominy usuwamy, ale nie robimy tego wszędzie. Przykładowo na pubie, który zmieniamy na mieszkania. Tam już kominy zostawiamy, bo jednak to jest dodatkowy koszt. Musicie liczyć w Wielkiej Brytanii koszta usuwania kominów wahają się między 800 do 2000 funtów max. Jeżeli ktoś od Was bierze więcej, to zwyczajnie znajdźcie po prostu innego wykonawcę, tak? Tutaj widzicie, wszystkie ściany były zaizolowane.
Ta wentylacja była również zaizolowana, więc zaraz będziemy się brać do remontu. I to wszystko będziemy zmieniać. Tu mamy, słuchajcie, spory korytarz, tam jest zaraz pokój i tam jest ten pokój, więc będę tutaj nad tym myślał, w jaki sposób możemy to zmienić, żeby te metraże jak najlepiej wykorzystać, bo naprawdę spory kawał tego domu jest tutaj utracony, tak? Więc coś byśmy chcieli z tym na pewno zrobić, tak? Być może jakiś jeden wielki podłużny pokój, być może przesunąć łazienkę. Nad tym wszystkim będziemy jeszcze tutaj rozmyślać, tak? I teraz tak, słuchajcie, wiele osób takich rzeczy się boi, tak naprawdę no, nie ma czego się bać, to jest Wielka Brytania i w tym kraju często, słuchajcie, w każdych miastach znajdują się właśnie takie plantacje, być może dlatego, że kara nie jest odpowiedzialnie wysoka za takie przewinienia. I jest to dosyć, dosyć popularne i często spotykane. Nie jest to nasza pierwsza nieruchomość, która właśnie była plantacją marihuany, tak? Czemu to jest fajne tak naprawdę? No bo możecie dom taki bardzo tanio kupić, bo jest przejęty przez bank, czyli tak naprawdę tak jak w Polsce byśmy mieli komornika, po prostu zajął nieruchomość i ją odsprzedaje, tak? I to, no, to nie jest moja wina, że on przejął bank tą nieruchomość i człowiek stracił tą nieruchomość. No, każdy podejmuje jakieś ryzyko w życiu i Dowbusz mówi, że nieruchomości to jest jeden z najbardziej bezpiecznych biznesów, a co tu się okazuje, że jak widzicie, no tracą ludzie te domy, tak? Więc wniosek jest tego taki, że trzeba robić wszystko z głową, żeby nie stracić, bo można stracić również na nieruchomościach, a szczególnie jeżeli robimy nawet wynajem w postaci zagrzybiałych domów, które brzydko pachną, źle wyglądają, tak jak to robią lokalni landlordzi, gdzie jest bardzo niski standard, bardzo niska jakość i tak naprawdę dla nas jest to bardzo słaba konkurencja, gdzie my sobie bez problemu radzimy. Tutaj, słuchajcie, mamy właśnie jeszcze ogród. Z tej strony, jak nie wiem na ile widać, jest jeszcze garaż, więc to jest też zawsze jakiś fajny dodatek. Często mnie pytacie o remonty. Słuchajcie, remonty na nieruchomościach HMO, gdzie musimy spełniać wszystkie standardy, regulacje, fire doorsy, fire exity, alarmy. Słuchajcie, te remonty są znacznie droższe niż remont, gdzie robicie pod wynajem na rodzinę. Ja też nie zachęcam Was wszystkich do inwestowania tylko na rynku HMO, czyli pokojów, bo jednak jest to znacznie trudniejsze i trzeba się rozeznać w rynku, w lokalizacjach, nie wszędzie to dobrze działa i ludzie po prostu myślą, że nieważne gdzie kupią nieruchomość, jak ją zrobią, przygotują pokoje, to będzie się wynajmowało. Nam to się wynajmuje bardzo dobrze, ale mamy odpowiednie procedury, do których się stosujemy za każdym razem, jak nabywamy nieruchomość właśnie pod HMO, tak? I również robimy inne rzeczy, czyli konwersję pubu już nie na pub z wieloma pokojami, a na pub z 6 mieszkaniami, tak? Deweloperka, gdzie budujemy domy już nie na wynajem, a budujemy po to, żeby je sprzedać następnie, 7 domków. Również to wszystko, czyli pub i osiedle, też możecie obejrzeć na tym kanale, do czego Was bardzo zachęcam, tak? Podsumowując, słuchajcie, ci co oglądają mnie pierwszy raz, obejrzyjcie inne odcinki. Jak to możliwe, że człowiek, który przyjechał do tego kraju mając 300 funtów, gdzie znajdziecie bardzo stare filmy ze mną, Polak, który kupił pierwsze 3 domy, Polak, który kupił pierwsze 6 domów. Cały czas, słuchajcie, to postępuje, cały czas idziemy do przodu. I ja się z tym dzielę, dlatego, że wy potem przychodzicie do mnie i robimy wspólny biznes, że część z was przychodzi do mnie i pracuje w naszej firmie, tak? Część z was przychodzi i świadczy usługi, więc my na tym dużo zyskujemy i jednoczymy Polonię na naszych spotkaniach, a z Biuro Inwestor Sheffield, gdzie przychodzi po 200, a nawet, słuchajcie, 350 osób na nasze spotkania, konferencje, które organizujemy, między innymi Biznes Bez Granic 2020 wrzesień, też możecie znaleźć na stronie, czy warsztaty, które prowadzimy i skutecznie wypuszczamy coraz więcej naszych absolwentów jako landlordów. Więc nie zapominajcie jednego, XXI wiek, świat cały czas idzie do przodu, rozwijajcie się, uczcie się, a przede wszystkim poznawajcie praktyków, zdobywajcie od nich wiedzę, a przede wszystkim zdobywajcie wiedzę na własnych doświadczeniach. Pozdrawiam Was, cześć!